Witam Was ponownie w kolejnym odcinku What Do You Drive? Jak już wcześniej mogliście sobie obejrzeć różne auta. Ostatnim razem było to też i Audi S3. Tym razem mamy kolejne Audi. Jest to Audi A6. I chciałbym Wam przedstawić właściciela tego auta i czegoś więcej się o tym aucie dowiecie. Także zapraszam Cię, Danielu. Witam Cię.
Dzień dobry, witam.
Proszę Cię, żebyś sobie usiadł. Daniel,
No co tu powiedzieć?
pierwsze takie <laughs> pytanie do Ciebie. Będziemy dzisiaj opowiadali o tym aucie. Wcześniej byłeś posiadaczem innych samochodów.
Też Audi. Jestem fanatykiem Audi w ogóle. Od tego trzeba było zacząć.
O.
Nie lubię BMW, to tak. Nie mam nic do tych posiadaczy BMW, ale jestem fanatykiem Audi i od samego początku miałem A6 C6 w sedanie, 2.7 w dieslu.
Mhm. O.
Miłośnikiem diesla z tego względu, że jestem kierowcą zawodowym, więc paliwo jest łatwiej dostępne, można powiedzieć. Więc stąd diesel.
O.
Tutaj było bardziej ekonomia, przód, napęd, uczenie się dopiero tego samochodu, później przejście na A4 B8 w Avancie.
O.
Tam już było trochę doinwestowania, okładki jakieś tam, chip tuningi, manualna skrzynia.
A ile miałeś tam? Jaki silnik i jaką moc?
Tam była 3 litry już później też V-ka, tak samo jak w tym, tylko tam było 570 Nm, już nie pamiętam, 208, nie wiem, 280 koni chyba bodajże.
Mhm.
W każdym bądź razie z serii tam było pomodzone.
O.
Byłem bardzo zadowolony z tej zabawki. To była taka prawdziwa moja zabawka.
O.
No i później nie byłem zbyt zdecydowany na to. Też miałem trochę przyszłość z tym samochodem, bo miało być zupełnie inne. Miało być szare auto, wyszło niebieskie auto.
No ale kolor.
Ale to tylko wina handlarzy była. Kolor mnie przekonał, nie po zdjęciach, jak go zobaczyłem na żywo, w deszczu, akurat facet przyjechał i zakochałem się w tym kolorze od samego początku.
No.
Więc już tak zostało, ponad 4 lata. Doszło trochę rzeczy, które Porobionych tutaj odkąd, to nie jest tak, jak go kupiłem, że tak wyglądał, nie? Troszeczkę.
No, wyprzedziłeś mi parę pytań, które chciałem się o ciebie zapytać. Także już mniej więcej wiemy, znamy troszkę historię tego samochodu. Jak go kupiłeś? Oryginał.
Tak.
Nic nie było.
Nic nie było tutaj dołożone, nic nie było robione. Było 100 tysięcy przebiegu miał to auto, jak go wziąłem ponad 4 lata temu, teraz już ma 190 tysięcy.
No to trochę już nalatałaś.
Także trochę nalatane i trochę dołożone.
Jaki tu jest silnik?
3 litry V6 biturbo.
3 litry V6 biturbo. Moc?
326 koni, 650 Nm to miał oryginał, a teraz jest 400 koni i 800 Nm.
Mhm. No to już grubo, to grubo już lata.
I powyłączane też już są te ekologie, bo ekologia jednak zabija te silniki.
Mhm.
Nie jest to zdrowe dla silników, co później zobaczycie może na zdjęciach Wam pokażę, co było robione, jaka to ekologia i co robi z silnikami.
Na przebitkach, tak, samochody.
Niszczy, no niszczy, sami zobaczycie to na własne oczy.
No, ciekawa historia, ciekawe auto. Także zresztą, jak możecie sobie zobaczyć, za chwilę przejdziemy do oglądania tego auta, przejdziemy się w koło. Troszkę już opowiedziałeś o tym aucie, ale i tak widzowie by chcieliby się dowiedzieć czegoś więcej. Także jak coś, to pomału może przejdziemy do oględzin tego samochodu i powiesz nam więcej, co podokładałeś, jakie felgi, co tam się kryje pod tym samochodem.
A z miłą chęcią. Z miłą.
Także
Na felgach wcześniej stały, jak był kupiony, to był tak jak od RS-u, bo to jest ta wersja Competition, także wyjechała tak z fabryki na takich tych. No te felgi to z ABT zostały założone, ale tu już troszeczkę mi się znudziło, można powiedzieć, po roku użytkowania tych felg są też nie są takie, jak myślałem, dobre w utrzymaniu. <laughs> Jest ceramika na nich założona, ale mycie jest w dalszym ciągu porażką tych kół.
no,
Są małe tam takie, to nie jest mój typ, ale już są wybrane, już nowe, więc tak.
nie jest twój typ. O, fajnie. No kiedyś za jakiś czas wpadniemy do ciebie i zobaczymy, co żeś pozmieniał, co żeś podokładał.
Na pewno będzie zupełnie lepiej wyglądać, moim zdaniem, na tych felgach.
No i fajnie. Także jak coś, przejdziemy sobie do oględzin tego auta. Jak już wcześniej Wam mówiłem, przejdziemy sobie pooglądać samochód razem z Danielem, gdzie dowiemy się czegoś więcej o tym aucie. Pierwsze takie moje w ogóle pytanie, widzę, że masz zrobione lampy.
Tak, lampy były przyciemnione. Chciałem na początku je pomalować w środku, ale to jest jednak za dużo pracy i mniejszy efekt, jak tutaj z przyciemnieniem folii robi bardziej robotę moim zdaniem.
No, zrobił efekt dość dobry.
No miałem tutaj te znaczki też były chrom, bo gdzieniegdzie chrom, ale ten chrom nie pasował do niczego, więc znaczki poszły Chromowane, można powiedzieć, na emeryturę. Przeszły czarne. Dostawka Maxona doszła. Splitter przedni. No jest zupełnie, jak jest na zgaszonym, całkiem inaczej to wygląda. Bardziej tak agresywnie się zrobił.
No to tak jak żeśmy też wcześniej powiedzieli, bo ty żeś dużo rzeczy też sobie tutaj podokładał, bo on w oryginale, jak mogliście wcześniej zobaczyć na przebitkach, całkiem inaczej wyglądał, a teraz wygląda całkiem inaczej, bo żeś właśnie podokładał, nie? Te różne dokładki.
Podokładałem trochę.
Zresztą jak przejdziemy sobie dalej w koło tego samochodu, to będziemy widzieli jeszcze więcej różnych rzeczy. Jakbyś mógł mi otworzyć maskę, bo bym chciał zobaczyć, co tam się pod tą maską kryje.
Oczywiście. Pod maską ogólnie nie zmieniło się dużo, oprócz, można powiedzieć, czyszczenia, bo czyszczenie doszło, zaraz tutaj pokażę czego, ekologii można powiedzieć. To gdzie my musimy wyrzucić.
Okej.
Pokażemy ładnie, jak to wyglądało tutaj od samego początku, czyli ekologia zatrzymała się tutaj, na tym dolocie. Cały dolot. Pokażę Wam później, jak to wyglądało. Tutaj jakbyście smoły była wylana.
Mhm.
Oczywiście to nie był taki, można powiedzieć, że wada konstrukcyjna, plastik, metal. Wiadomo, co się wcześniej nagrzewa, co później, więc cały syf zostawał tutaj na klapie.
Okej.
Więc to już jest też pożegnane, EGR jest pożegnany i AdBlue też jest pożegnane. Oczywiście najpierw zostało to wszystko wyczyszczone. Dostał 6 nowych wtrysków, 6 nowych podkładek, 6 nowych o-ringów, cały dolot. Tak jak mówię, no tak jest porobione już teraz tak, jak ma być po ludzku. Ta ekologia zabija te silniki, tak szczerze mówiąc. Więc to tylko tyle było tylko porobione, tyle i aż można powiedzieć.
No wtedy...
Spalanie się zmniejszyło po nowych wtryskach, po chip tuningu.
O.
No i można powiedzieć, po tym czyszczeniu zupełnie inaczej auto chodzi.
Jeszcze wiem, że właśnie żeś go chipował z...
On miał 326 koni i 650 Nm oryginalnie.
Mhm.
Po wyczypowaniu ma 400 koni i 800 Nm teraz, na dzień dzisiejszy.
No, na no.
I wiem, że jeszcze można z tego więcej wyciągnąć. To już bardziej takie zagrywki mojego syna, można powiedzieć. On mnie zawsze wpycha w takie rzeczy.
<laughs> Różne rzeczy.
I następne będzie Wagner Intercooler.
O.
No i bije się trochę jeszcze z tymi myślami hybrydowe turbiny. No to jest jednak taki troszeczkę mały koszt do wydania, a nie wiem, czy to tak dużo aż mocy.
O.
No. Tutaj będę musiał z kimś mądrzejszym porozmawiać na ten temat, zanim się to wepcham.
Żeby to ogarnąć. Mhm.
Ale jest bardziej na tak niż na nie. Bardzo mi się podoba jazda teraz po tym wychipowaniu. Już jest żwawszy, dużo lepszy.
Zresztą ty masz jakieś filmiki, gdzie są na tych filmikach, jak to wyglądało chyba wcześniej, a później po przejazdy tym samochodem.
I spalanie też. Tak, dokładnie. Ja mam to wszystko udokumentowane, jak nie wiem, od samego początku jego, jak to jeździło w ogóle, co było, jak to wszystko wyglądało. No, trochę modyfikacji doszło.
Mieli normalnie, kurwa, mieli. Oczywiście mam pecha z przednimi szybami, bo już można powiedzieć, że kolejny raz, któryś byłem umówiony na kameleona chcę, tą niebieską.
Kolejny raz. Mhm.
No i w dojeździe, można powiedzieć wcześniejszym, na mainie pojawiło się rozbicie szyby po raz kolejny nowej szyby. No, nacieszyłem się całe, miałem 2 tygodnie, także kupę czasu, kupę czasu.
No to bardzo długo żyć.
Nie zdążyło od kamyczka, od niczego się porysować, ale już została rozbita, jest tam w rogu.
No
No to nic. No najważniejsze, że jest ubezpieczenie i
tak, i sobie to zrobisz po prostu na ubezpieczalnię.
oczywiście.
Dobrze, przejdźmy sobie może na tą stronę. Z tej strony wiem, że o, felgi. O to chciałem cię.
Felga ABT była jeszcze tak, no jak ją kupiłem, ten rant, który był tutaj, był srebrny.
Mhm.
W ogóle do niczego on nie pasował. On już był w ogóle taki, można powiedzieć, czarny, tylko jedynie co.
Aha.
To tylko ten znaczek zmieniłem na czarny, V6 Turbo, co było srebrne na oryginalne.
Mhm. Mhm.
I tutaj domalowałem jednak, jak były nowisieńkie, to domalowana została ta toczka na czarno, bo nie pasowała do niczego.
Te zaciski?
Więc troszkę zmodyfikowałem. Nie, to są oryginalne, nic nie robiłem.
Nie robiłeś nic z zaciskami.
Nie, nie robiłem nic.
Tak jak jest,
Tak jak było, tak jest. To jest ta wersja Competition, ona już ma większe te zaciski od zwykłej 3-litrówki. No trochę więcej mocy, więc trzeba więcej też hamowania.
żeby hamowało.
Zgadza się.
W środek.
Środek, pasy. Pasy na pewno zostały zmienione, pasy na czerwone.
Mhm.
Jedynie co jeszcze doszło, no to takie, ale to już to moje takie, można powiedzieć, zajawkowe, że komputerem sobie zrobiłem na S6 na wyświetlaczu i na tym monitoringu, który wychodzi ten monitor, to też jest S6.
Okej. Też jest S6.
To jest taka modyfikacja, którą ja już tam po swojemu zrobiłem.
Okej.
No oczywiście też takie, mając małe dziecko, otwierając drzwi, był ten brzęczek, piszczało, że jednak ten, to też zostało wyłączone, żeby nie budzić dziecka.
Mhm. Mhm. Zresztą sobie na przebitkach też zobaczycie więcej różnych właśnie rzeczy, które żeśmy przed chwilą omawiali.
Także
Te pasy z tą S6. Jedno bym Cię mógł poprosić, zrobimy to teraz, jakbyś mógł odpalić ten samochód.
tak.
Ja sobie może przejdę z drugiej strony. Go masz jakieś klapy, czy cokolwiek, czy to jest po prostu oryginalny wydech?
Tak, jeżeli nie, jest oryginalny wydech, to jest oryginalny wydech, ale ma takie coś, że po prostu nastawiasz go na wyświetlaczu.
Aha.
Dynamik i robią głośniki tylko robotę, bo to jest tak naprawdę, on nie działa jako wydech, tylko w wydechu końcowym w puszkach masz głośniki.
Okej, możesz przygazować?
I przestawiać i...
Możesz trochę przygazować, pokazać, co to w ogóle potrafi, bo byśmy chcieli, no diesel, ale czy też byśmy chcieli to usłyszeć, nie?
Znaczy... Tak, jest...
Poczekajmy. No, buja trochę. No, powiem ci, możesz go zgasić. Powiem ci, że <laughs> widać, jak całe auto po prostu się buja. Jest moc, jakby mógł cię tutaj prosić do siebie,
Oczywiście.
bo żeśmy rozmawiali o przodzie, o boku, środek.
Tył jeszcze.
Nie wspomnieliśmy nic o tyle.
Lampy tylnie też zostały przyciemnione.
Mhm.
Też tutaj podlega tutaj dyskusji, czy może się bardziej ludziom to podobać, może się to mniej podobać.
<laughs> Dobra.
Ogólnie rzecz biorąc, no, mogłyby być troszkę jaśniejsze, bo jest jednak taka smoła, no ale to smoła też z reguły ludziom innym się też bardziej podoba, więc tutaj w gust ciężko trafić.
Właśnie.
Mój jest taki, że pośredni bym wybrał.
Aha.
Więc to jeszcze jest kwestia dogadania się. Znaczek jest też zmieniony z tyłu.
Okej.
Rejestracja sport i dyfuzor tylnie, który myślałem, że naprawdę zajmie mi no, około całych 15 minut pracy, z tego co widziałem, że to było takie bardzo proste do założenia na filmikach i tak dalej. Nie widziałem problemu, żebym sobie sam nie poradził, wiesz. Co do czego przyszło, to robiłem to 3 godziny, nadenerwowałem się, a później dopiero zobaczyłem na sam koniec, jak go zamontowałem, to widziałem w opisie, że tylko nie do diesli.
No. <laughs> No co ty gadasz? Serio?
Tak wyszło. No i tutaj troszeczkę było rzeźbienia, modyfikacji, ale udało się.
No.
Udało się, wydechy zostały zmienione też, już 4 końcówki, bo były tylko dwie oryginalnie. Takie duże płaskie, teraz są dwie okrągłe, po cztery, po dwie na stronę okrągłe, także wizualnie moim zdaniem, że trochę lepiej doszło.
Okej.
No i te boczki jeszcze do tego dyfuzora, jeszcze zostały te boczki, nie wiem jak to się nazywają, ale dokładki jakieś, tak, coś takiego.
No do dokładki można powiedzieć, że podokładałeś dokładki z tyłu. To jest też widzę Maxton.
Tak, wszystko jest z Maxtona podłożone. Tylko jedynie co to nie mogę na progi, bo akurat tam gdzie mieszkam mam takie wjazdy i to poładą od razu.
O.
Z tym już mam taki troszeczkę problem, bo mam taki duży wjazd, można powiedzieć, przed domem, taką hopkę zwalniającą. Nie da rady inaczej.
Nie da rady. <laughs> Nie.
Nawet żeby jak wybudują inną drogę, to może postaram się.
Bo z zawieszeniem coś robiłeś czy nic?
Zawieszenie jest oryginalne S-Line, więc ono takie nie jest standardowe też, ale nie ma tu żadnego gwintu ani powietrza.
Okej. Mhm.
Powietrza z tego się typu boję, no wiadomo, jakby to było nowe, całkiem nowe auto, to by było ok, ale jednak z małym dzieckiem nie wyobrażam sobie, jak mi teraz jakaś poduszka, przewód czy kompresor, coś poszło nie tak i stoisz z lawetą, czekasz i z małym dzieckiem, więc nie mogę sobie na razie na takie coś pozwolić, chyba że jak małe dziecko dorośnie, to wtedy będę myślał może na takim czymś, wtedy będzie mniejszy kłopot, bynajmniej kłopot zostanie tylko dla mnie.
Okej. No. Albo kup sobie drugie auto.
Ewentualnie.
<laughs> <laughs> Dojazdy z dzieckiem na zakupy i w ogóle, a to nie będziesz miał już daily, tylko takie stricte, żeby się trochę pobawić.
Ewentualnie coś tam można. No za zakup. Tutaj jestem jeszcze w serwisie. Chcę zamówić bagażnik dachowy, relingi, taką tak zwaną trumnę.
O! O!
I wtedy dopiero zobaczę, nad Maxonem jeszcze ma tutaj taką dokładkę, splitter tutaj jest nad tym spoilerem.
Okej.
Są dwa rodzaje.
Ciekawe.
Jedno jest takie, które bardziej mi się podoba, to jest te ordynarne, można było powiedzieć, to jest takie duże.
Okej.
Tylko musiałbym zobaczyć, jak z powierzchnią, z tym dachem, jakby to współpracowało.
No, powiem Ci, że ładnie by to wyglądało, bo to...
Także to jest jedyne, które bym chciał jeszcze dołożyć, to te dwie rzeczy, można powiedzieć ten dach i ten spoiler tutaj z tyłu.
Okej. Zresztą cały czas omawiamy Twój samochód, coś mówisz, że tu byś chciał dołożyć, tam byś chciał coś dołożyć. Zobaczymy się za jakiś czas, bo mam tak, po prostu nawiązuję też do tego, że nie tylko tutaj się spotykamy, ale będę chciał takie jakieś update'y porobić, że na przykład, nie wiem, za 3-4 miesiące do pół roku się gdzieś zobaczymy i sobie pooglądamy to auto, jak się pozmieniało, plus będę chciał pojeździć.
Nie ma problemu. Jeszcze widzów, jeżeli można będzie o to prosić, przed tym, żeby można było to zrobić, a tak jak mówię, jestem w trakcie tego zrobienia.
Mhm. Jak może stań sobie tu koło mnie.
Dlaczego chciałbym widzów zapytać o takie coś, jaki oni by widzieli na przykład ten bagażnik dachowy, bo moja opcja jest Black Piano, jest takim delikatnym jakimś, można powiedzieć, znaczkiem Audi, nie?
Okej.
Żeby to też nie było takie, że chcę duże, coś wielkie, nie. Coś takiego małego, jakiś taki znaczek jakiś gdzieś w rogu, może u góry.
Okej, tak, także możecie doradzić.
Coś takim czymś, to też taką o pomoc doradzenia, tak, w ten sposób, żeby...
No tak.
No to też ludzie różne rzeczy widzieli, też człowiek się nie spotykał z różnymi rzeczami, a niektóre mają fajne pozakładane na swoich autach, więc też taką zaradę bardzo bym dziękował, jakby była, lub zdjęcia coś zobaczyć, żebym sobie tutaj mógł tutaj coś fajnego dobrać.
Mhm. Tak, podrzucić w komentarzach, żebyście mogli. No, super, fajnie.
Tutaj, jeżeli chodzi o taki design, to nie ma zbyt dużo, będzie lepiej, tak jak będzie w następnym odcinku pod tym i felgi będę chciał, na pewno będą zmieniane.
Mhm. O, super.
Felgi, zadowolony byłem rok czasu, ale już jestem mniej zadowolony pod względem mycia. Mycie jest porażką tych felg, bo mają te małe miejsca, nie jestem fanem pędzelka jednak, a jednak tutaj trzeba poświęcić trochę dużo czasu, żeby domyć te felgi.
Mają zakamarki. No i czarne. Na czarnym wszystko widać.
No tyle jest dobrze, że jest ceramika założona na całym aucie, na felgach jest założona ceramika, także to też jest bardzo dużo pomocne w myciu, w utrzymaniu czystości tego auta.
Mhm, mhm. Mhm. Sprawdza ci się. Super. Mhm. Super.
Nieraz wystarczy naprawdę, jak nie jest zagnojone, takie, że po jakimś deszczu czy po czymś postaniu, po takim tym, to wystarczy opłukać wodą i jest naprawdę efekt już bling bling, że tak powiem.
Mhm. Super. <laughs> <laughs> Także jak widzicie, nasz tutaj, o, Daniel, właściciel tego samochodu, bardzo dużo ciekawych rzeczy nam poopowiadał o tym aucie. Bardzo dużo żeś powiedział, informacji nam zadał. Jak żeśmy też wcześniej mówili, chciałby też się od Was dowiedzieć, żebyście dali w komentarzu, jaką tak zwaną trumnę by chciał na górze sobie dać na dach. Cóż, chciałbym Ci serdecznie podziękować, Danielu, za to, że mogłeś po prostu pokazać mi swój samochód, przyjechałeś tutaj.
Ja również bardzo.
Dziękuję Ci bardzo za to, no, panie Danielu z panem Danielem.
Dziękuję ślicznie, Daniel. I też tak, oczywiście.
<laughs> Dwóch Danieli.
Imiennicy, tak. I tutaj dlatego ta współpraca będzie, była i no nie przerwiemy jej, bo te projekty tutaj jak na pewno te felgi nowe wjadą, także będę musiał dalej, będę potrzebował twojej pomocy, no nie ma inaczej.
Super. Mhm. Mhm. <laughs> Nie ma problemu, nie ma najmniejszego problemu.
Będę musiał przyjechać i umawiać się lub być może po tym materiale, gdzieś już nie będę numer 100, ale może 90, w pierwszej setce będę się mieścił, numer 98 na przykład też będę zaszczycony, bo wiem, rozumiem, że masz też dużo pracy, to wszystko też szanuję.
Fajnie, super, dziękuję Ci ślicznie. Fajnie.
No ale też na przykład lubię, jak się podchodzi tak do tego indywidualnie, na przykład, że jednak znajdziesz ten czas dla mnie i coś się tam
No jak zawsze, no jakby mogło być inaczej.
Więc dlatego
Zresztą sam wiesz nieraz, żeś tutaj przyjeżdżał, czy żeśmy na różne tematy rozmawiali. Wiesz, wiecie wszyscy po prostu, jak jest.
no też o czymś to świadczy. No jeżeli byś robił źle, no nie miałbyś ludzi. No to też jest normalna i logiczna sprawa.
Dziękuję Ci.
Więc wracam do ciebie jak bumerang. <laughs> I dziękuję ślicznie.
<laughs> Fajnie.
Dzięki.
Podziękował Ci jeszcze raz, ale chciałbym jeszcze nawiązać do tego, że chciałbym zaprosić Was, tak samo jak i Daniela, do opowiedzenia o swoim aucie, jak już wcześniej mówiłem, czy to będzie seria, czy to będzie jakiś pomodzony, porobiony samochód. Będziecie mieli pod spodem maila, gdzie będziecie mogli się zgłosić whatdoyoudrive@gmail.com, podsyłać zdjęcia, podsyłać mi różne zapytania. Także zapraszam Was do kolejnego odcinka i dzisiaj bym Was wszystkim chciał serdecznie podziękować i zapraszam do subskrypcji. Nara.